Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj i ze mną jest dzisiaj Olek.
Siemanko.
Eee, dzisiaj będziemy kręcić filmik na creeperworld kropka p l. Eee, będziemy pokazywać, e, jak zrobiliśmy naszą ekspiarkę oraz będziemy zabijać wszystkie zombiaki z ekspiarki. E, będzie się działo e, dosyć dużo, bo trochę ich tam jest. Ponad dwadzieścia osiem, e, dwadzieścia osiem jest e, e, spawnerów, więc trochę ich jest. Trzeba się przygotować. Widać bardzo fajne rzeczy.
Weź sobie miecza i coś do jedzenia.
Gdzie
Na drugim jest jedzenie.
na drugim piętrze jest jedzenie?
No, a na pierwszym jest miecz.
No już wiem, dobra, jedzenie. Zupkę. O kurde, więcej zupek mi się powinno. Cztery zupki się da. No i jedna kurde. Więc idziemy. Idziemy na wojnę. Olas, gotowy jesteś?
Ja już ich leję.
O kurde, wypuściłeś ich. <laughs> Debilu głupi! dwadzieścia osiem spawnerów, będę miał wysoki poziom.
Wow, ja już mam... Zginąłem prawie. Ja już pół serduszka mam.
Dawaj!
No nie bij, nie bij mnie.
Kurde, ja mam takiego laga, za chwilę ginę. Mam jedno życie.
Dobra, próbuję cię odgonić. Dobra, odgoniłem trochę.
Tam trzeba wejść.
No wiem, a ich jest tam zbyt dużo.
<laughs> No to po co zrobiliśmy tam dwadzieścia osiem?
No, żeby było dużo ekspienia. Świata zginął teraz.
Ja nie mogę, zginąłem.
I są i od razu, od razu, od razu, od razu.
Tu może ich nie będzie.
Lecimy. No ich mało ich jest znowu. Tutaj ten, tutaj ten. Bierz swoje i ty. Bo już idę.
Idę, idę. Mam mięso.
Sieta znowu wzięła mnie. I, i jest dużo już.
No wiem. Idę. Dobra, włazimy, włazimy, Olas!
Właś pierwszy, właś pierwszy, albo ja dobra.
Ty kurde.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Zostaj po
Kurde, dalek.
Macie coś do mnie?
<laughs> Wszystko. Kurde, jak mnie wyrzuciło. Za chwilę itemy, postaraj się nie ginąć przez jakiś czas.
Ja coś próbuję. No, nie będę ginąć.
Kurde, tylko co? Dawaj, oświetlaj tu las!
No jest oświetlone. A i tak i tak spadają.
Bo, bo za jasno jest, za ciemno jeszcze jest.
Za ciemno jeszcze. Tam jest, dobra.
Kurde.
Sieta, big, zginę!
Nie zginiesz, nie zginiesz. Dawaj szybko!
Sieta, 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 sieta! Palę się! Bigo, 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 bigo. Ja mam dwa serduszka mam.
Ja mam jedno i muszę chwilę odpocząć.
Dobra, ja nawalam na razie. Nie, ta, nie ty, nie ty. Okej, okej. I jakby co, to weź jakieś świeczki jeszcze.
To idę po świeczki.
Ale tylko trochę. Z cztery gdzieś, tak.
A ty tam ubezpieczaj cały czas.
No jak, jak ubezpieczam, trzech na mnie cały czas idzie. Jak jednego zabiję, zaraz znowu się stworzy.
Ubezpieczaj, idę.
No ubezpieczam. Bum, bum, Power Rangers.
Ja kurde.
Power Rangers.
Kurde.
Ja mam dwa i pół serduszka i mi się jeszcze nie odnawia.
To jest.
Fajnie. No nie mogę, ci na mnie cały czas idą. Ja próbuję, próbuję. Na ciebie jest skierowany, jest dobrze. No, jak zrobię sobie...
Dobra, już nie będą się śmiać.
Dobra, i otwieram jednemu widzowi, bo tutaj...
Idę pokazać zbliżenie. Oto tutaj mamy dwadzieścia osiem spawnerów. Ładnie to wygląda, nie? Wszyscy spadają tutaj, yy, płyną do tego, a my tu ich ładnie giniemy. Gdzie on jest?
Zaraz przyjdzie.
Nie mów, że na marne to robiliśmy. <laughs> Tak.
No pokazywaliśmy jeszcze widzom. Zaraz może jak przyjdzie. Jest, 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 jest. Idziesz tutaj. Opa. Lecisz, lecisz, no. Bo ja teraz na chwilę tu zamknę trochę wody tutaj. Żeby było mniej. Tak.
O, przynajmniej będę mógł dobrze pokazać.
Dobra.
Wysokość raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wysokości. Każdy ma raz, dwa, trzy, cztery. To nawet dwadzieścia cztery są. No chyba nam coś nie wyszło obliczenia. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Nie, dwadzieścia osiem jest.